Kiedy byłem nastolatkiem, czyli w sumie to dość niedawno, e, lubiłem oglądać e, takie filmy z serii o Indianie Jonesie, e, jego przygody. Jeden z tych filmów był akcja jego toczyła się wokół tego, że szukali świętego Graala. Chyba tajemnica Graala nosił tytuł. Jest w tym filmie taka scena e, finałowa, tak naprawdę już, kiedy właśnie Indiana Jones, czyli ten taki poszukiwacz przygód, jest w takim jakby grobowcu i tam już właśnie idzie po tego grala i tam co chwilę czekają na niego różne przeszkody i takie zagadki, które musiał odczytać, tak żeby dojść do tego celu. I w pewnym momencie jedna z zagadek mówiła, że żeby przejść dalej trzeba być pokornym, że pokora tylko przejdzie dalej. I on tak się zastanawiał, o co w tym chodzi i w pewnym momencie tak Pochylił się i zrobił takiego fikołka i tam przed nim jakiś taki nóż czy topór przeleciał, że gdyby on tego nie zrobił, gdyby się nie uniżył, gdyby się nie pochylił, no to by był o głowę krótszy, to by mu ściął głowę, to by umarł, by go nie było. A więc pokora pozwoliła mu na to. Czyli uniżenie, to że on się uniżył. Dzięki temu nie stracił głowy. I moi drodzy, Jair, czyli jeden z bohaterów dzisiejszej Ewangelii, no nie ma możliwości oglądać tego filmu, ale ludzie, którzy cechują się mądrością Bożą i bez oglądania Jana Jonesa wiedzą, że żeby w świecie, w którym panuje grzech, nieład, śmierć, żeby w tym świecie nie stracić głowy, potrzebna jest pokora, potrzebne jest uniżenie. I zobaczcie, co takiego robi ten, ten człowiek, który jest przełożonym synagogi. Zobaczcie, to nie jest jakiś taki pierwszy, lepszy z brzegu, jakiś, nie wiem, żebrak, człowiek niższych stawików, to jest przełożony synagogi, to jest ktoś, kto był naprawdę jakimś poważanym, kimś istotnym w drabinie społecznej. Ten człowiek przychodzi, jest napisane, oddając mu pokłon, prosi. Oddał mu pokłon. A więc Janir zrobił taki gest uniżenia. To był gest upokorzenia się przed Jezusem. Mimo tego, że On był potężny, On był wielki w oczach ludzi, w oczach społeczeństwa. On potrafił przyjść i się uniżyć, upokorzyć. To był gest, przez który On oddał chwałę Jezusowi. Uznał, że On jest Panem, że On ma moc. To był wyraz właśnie jego wewnętrznej wiary, wewnętrznego uniżenia się przed Nim. I wiemy, że dzięki temu jego prośba została wysłuchana, dzięki właśnie tej postawie duchowej, która wyraziła się w tym głębokim pokłonie, w tej jego pokorze, w tym jego umierzeniu. I moi drodzy, taką chorobą duchową, która toczy dzisiejszy świat, ludzi, którzy są w kościele, chorobą, która. Bardzo nas zniewala, odbiera nam szczęście, pokój. Tą chorobą jest sztywny kręgosłup. Nie w sensie fizycznym, w sensie duchowym. Kręgosłup tak sztywny, jakby się połknęło kija od szczotki czyli nie mogę uniżyć się, bo jestem tak sztywny. Mam taki sztywny kręgosłup, że się nie uniżę. Mogę robić tylko takie ruchy. Nie zrobię takiego ruchu. Efekt tego jest, że nie potrafię się uniżyć. Jestem tak zesztywniały duchowo, przez grzech, przez jakieś zniewolenie, przez to, że nie chcę, nie mam takiego pragnienia, przez swoją chorą dumę fałszywą, że ja tego nie zrobię. Że jestem tak sztywny duchowo, że się nie uniżę przed Jezusem. Nie zrobię tego. Jestem tak zacięty, nie uniżę się. Zobaczcie, moi drodzy, że można być w krystalicznej wodzie po pas, można stać w tej wodzie po pas i umierać z pragnienia. Można stać w krystalicznej wodzie po pas i umierać z pragnienia, bo dopóki, dopóki ja się nie uniżę po to, żeby się tej wody napić, umrę z pragnienia. I można być w kościele który jest właśnie taką życiodajną wodą, w której jest wszystko do tego, wszystkie środki do tego, żebyśmy żyli, żebyśmy byli wolni, żebyśmy byli piękni, szczęśliwi, radośni. I można być w tym Kościele po pas i umierać. Można być w Kościele po pas, zanurzonym i umierać. Dlaczego? Bo być może masz tak sztywny duchowo kręgosłup, że nie potrafisz się uniżyć. I Kościół jest właśnie żywą wodą, w której jest wszystko, czego potrzebujemy do życia. Jest sakrament spowiedzi, jest Eucharystia, jest żywy Jezus, jest Słowo Boże. Jest tak wielu wspaniałych kapłanów, którzy są świadkami Boga dzisiaj. Jest tak wiele różnych rekolekcji, propozycji, kursów ewangelizacyjnych. Dzisiaj jest tego tak mnóstwo. Tak wiele nagrań w internecie, gdzieś na YouTubie, wspaniałych kaznodziejów. Zobaczcie, jesteśmy po pas w żywej wodzie, a mimo to umieramy. Jest bardzo wielu ludzi w kościele, którzy właśnie są w tej żywej wodzie, a umierają. I to są ludzie, którzy wiedzą, że Pan Bóg ich zaprasza, żeby oddać swój grzech w konfesjonale, ale nie idą tam, bo coś tam, milion powodów, dla których nie pójdę po Boże Przebaczenie. I kiszę się w grzechu ciężkim. To są ludzie, których Pan Bóg w kościele zaprasza do czegoś więcej. Do służby, do ewangelizacji. Do dania swego czasu, do dania swojego życia. A ci ludzie nie idą za tym pragnieniem. Mówią nie. Nie idą za życiem, nie idą do przodu. A więc to miejsce cofają się, czyli tak naprawdę powoli umierają. To są także księża, którzy swoich wiernych traktują jak jakichś poddanych, a nie jak swoich braci i siostry. A więc, moi drodzy, ten sztywny kręgosłup to jest choroba, która tak naprawdę dotyka każdego z nas. Ale dobra nowina jest taka, że, że właśnie jesteśmy w kościele, jesteśmy na Eucharystii, to znaczy że jesteśmy właśnie zanurzeni po pas w żywej wodzie, w żywej, w żywej wodzie Kościoła. Jedyne, czego potrzebujemy, to właśnie postawy Jaira, to postawy Indiana Jonesa, czyli uniżenia się, postawy pokory, postawy zgięcia tego mojego zatwardziałego kręgosłupa po to, aby zaczerpnąć z wody żywej Kościoła. Prosimy o to, moi drodzy, w tej Eucharystii abyśmy potrafili wybrać taką postawę, aby ta postawa była naszym chlebem codziennym, abyśmy każdego dnia rezygnowali z naszej dumy, z naszej pychy, z mojego ja, po to, aby się uniżyć i zaczerpnąć z wody żywej Kościoła. Amen.